Dzień dobry, Jola Romanowska.
Grzegorz Romanowski.
Mieszkamy we wsi Kobyliny 1. Gospodarstwo znajduje się również w Kobylinach. Jest to powierzchnia 30 hektarów ziemi. Mamy 25 krów mlecznych, dojnych, 5 opasów plus cielęta, łącznie wychodzi około 40 sztuk bydła. I podstawą jest właśnie produkcja mleka.
Produkcja mleka.
Mleko oddajemy do mleczarni Spomlek. Wystartowaliśmy w tym roku w konkursie Gospodarstwo Roku i ku naszemu zdziwieniu zajęliśmy pierwsze miejsce. I ja w ogóle nie wierzę, że wygraliśmy auto. <laughs> Zobacz, jakie autko mamy piękne. Uda mi się? Uda mi się. Fajne autko. Mały, ekonomiczny, kolorowy. <laughs> W kropki. Nasze krowy to są krowy szczęśliwe. Po wydojeniu wypuszczamy je na łąkę. Obydwoje doimy krowy. W zasadzie wszystko razem robimy. Czyli też prace ogrodowe, kwestie pola, no to wtedy już Grzesiek wszystko robi. Kochamy Kobyliny za ukształtowanie terenu, za lasy, za piękno natury, za to, że nie mamy sąsiadów. Jest taka cisza, spokój. I za co jeszcze?
Niech dobry Boże pomoże, żeby nie było gorzej, a o to, żeby było lepiej, to ja się postaram.
Żona się zgadza?
Tak, oczywiście.
To jest moje motto życiowe, które
<laughs> Się boi.
właśnie doprowadziło do tego, że wypracowaliśmy sobie tytuł najlepszego gospodarstwa
Najlepszego.
z małych w tym roku.